Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem, słuchajcie, pod tytułem Co jem w ciągu dnia. Ale dzisiaj to jest taka wyjątkowa edycja, bo jest, mam, byłam, miałam intensywny weekend, po, po kolei, miałam intensywny weekend i mam dzisiaj wolne, więc mogę sobie pozwolić, wiecie, na takie full wypasione jedzenie. Więc słuchajcie, mamy dzisiaj, ja Wam zaraz pokażę, co mam. I słuchajcie, jest godzina dwunasta, ale wstałam, pojechałam, pozałatwiałam sprawy i dopiero teraz mogę zjeść. Więc y, to też jest takie, wiecie, no, bardziej brunch. No, ale, ale pokażę Wam, co mam, bo mam naprawdę na wypasie. Dzisiaj też będzie śmieszny obiad, bo nie mamy świąt Bożego Narodzenia z przed świętami wielkanocnymi, a ja będę, będę jadła dzisiaj barszcz czerwony na obiad. Więc no, ale to Wam pokażę później. Ale dobra, już Wam pokazuję, co tutaj mam. Nie przejmujemy się tym, co leży na stole, bo to są po prostu rzeczy, ale mamy tak, szparagi, szyneczkę, jajko w koszulce, które nie wyszło, i kanapeczki z mozzarellą. Tutaj strasznie gruby kawał se ukroił się, ale z mozzarella, awokado i pomidor. I tak naprawdę to tyle, i woda z soczkiem. Więc tak prezentuje się, kochani, moje śniadanie. Zaplanuję je zjeść. I nie wiem, czy będę jadła obiad razem z moim mężem, czy może później zjem, bo, no bo to jest porządne. No a ostatnio podobały Wam się takie filmy pod tytułem właśnie Co jem w ciągu dnia, więc tutaj macie taką wypasioną wersję. E, naprawdę, kiedy ja mam czas, kiedy mam składniki, wiecie, o co chodzi. Takie wypasione. E, ale, ale raz na czas właśnie lubię sobie zrobić takie dobre śniadanie, kiedy wiecie, hałas z ulicy, ale kiedy mogę sobie po prostu, wiecie, e, to się dopieścić, że tak powiem, nie? Że po prostu zrobić sobie dla siebie coś przyjemnego e, i właśnie sobie zjeść coś dobrego, co lubię. Ja bardzo lubię jajka, bardzo lubię szparagi, awokado, więc postanowiłam zrobić sobie taki dobry, dobre śniadanko, takie na wypasie. Więc biorę się za jedzenie, póki jest jeszcze ciepłe. I powiem wam, nie zjadłam całego. Zostawiłam dwie kanapeczki. E, szparagi oczywiście zjadłam i jajko, ale zostawiłam dwie kanapki i je po prostu sobie odłożę. E, I zjem je później. Na przykład sobie zjem po obiedzie, gdzieś tam na wczesną kolację, bo najadłam się. Naprawdę się najadłam, byłam bardzo, bardzo głodna, ale jednak sobie za dużo zrobiłam. Ale nie zmarnuję się, po prostu sobie schowam, przykryję, żeby się nie zaschło e, i sobie zjem później. Tak to czasem jest.
Na dowód pokazuję. Dwie kanapeczki. Więc zjem te dwie kanapeczki później. No ale to było takie porządne śniadanie. Takie naprawdę na wypasie. No i nie wiem, czy zjem, czy zjem obiad. Jeszcze nie wiem. Może zjem trochę, trochę zjem, ale zobaczymy. Jest godzinka, nie wiem, która, czekajcie. No, jest przed czternastą. To ja z Rafałem raczej obiadu nie zjem, ale może zjem później po prostu. Albo coś tam barszczu się po prostu trochę napiję. Może, może tak zrobię. Ale, ale w każdym razie właśnie może on będzie chciał, chociaż on za awokado nie przepada. To raczej wątpię, że będzie chciał. Ale no, za dużo gadam o tym, co z tym, <laughs> co z tym zrobię. Ale zobaczę, zjem pewnie później. Więc yy, później zaraz Wam pokażę, jak będę szykowała właśnie obiad yy, Rafałowi, bo zachciało mu się, słuchajcie, barszczu czerwonego. Nie z uszkami, a z pierogami. Przepraszam. Nie odbiłam się, czkawka mi złapała. Z pierogami, słuchajcie, barszcz czerwony z pierogami, więc kupiłam taki gotowy barszcz, bo nam smakuje, my akurat lubimy taki z Krakusa, w kartonie on jest dobry. I do tego ugotuję mu pierogi. No i w zasadzie to będzie, to będzie jego obiad. Mój też miał być, no ale ja zjadłam dopiero teraz śniadanie, więc ja pewnie obiad zjem gdzieś około piętnastej, szesnastej nawet. Więc nie wiem, i pewnie te dwie kanapki później będę musiała na szybko gdzieś tam dziabnąć, żeby po prostu, wiecie, ogarnąć się. A dzisiaj jeszcze mam do pracy, więc też jutro wstaję. Do pracy mam na noc, więc jutro przyjadę, trochę się prześpię i tak będę miała trochę rozwalone te trzy dni, ale trudno, tak to czasem bywa, takie uroki mojej pracy, no ale ogólnie co, no muszę i tak zjeść, bo w nocy tam nie jem, więc, bo nie jestem głodna, więc muszę zjeść te dwie kanapki, będę musiała zjeść tak czy siak, no ale to pewnie je trochę w siebie wepchnę, ale ważne, żebym później nie była głodna. Ale to już Wam później powiem. Dobra, muszę iść zmontować film w ogóle, żeby był właśnie też dokładnie z tego, co jem, więc idę go montować i tutaj zbiorę się też za, za jedzenie dla Rafała. No i mamy godzinkę siedemnastą i już Wam pokazuję, co jem dzisiaj na obiad, bo <laughs> jemy, Rafał już jadł, ale ja jem, słuchajcie, pierogi z barszczem czerwonym. To jest po prostu coś, co jest mega, mega fajne i już Wam pokazuję. A więc no po prostu zwykłe pierogi i barszcz wrzucone i słuchajcie, tak to sobie wygląda. Tu dopijam jeszcze z weekendu w ogóle Coca-Cola, zero cukru, ale też zero kofeiny. I fail, fail życia, bo normalnie jeszcze jest kola waniliowa, która ma taką samą etykietę też z tym takim kolorem. I tam myślałam, że to jest waniliowa, a nie zero kofeiny. Więc no nawet w coli nie mam kofeiny. No ale tak się wygląda, prezentuje barszczyk, e, kilka pierożków, no i tak sobie będę jadła.
No i co, kochani, to by było na tyle. Dwie kanapeczki e, na kolację, które na mnie czekały po prostu. Awokado trochę, trochę tam sobie ściemniało, no ale to tak się dzieje z awokado. E, więc tak naprawdę je sobie zjem i w zasadzie tyle. No już za oknem się robi powoli ciepło, no ale tak jak mówię, zjem te dwie bułeczki e, i, i tyle. E, ja jeszcze w zasadzie nie mówiłam Wam, ale sobie, bo tam miałam kilka pierogów i dogotowałam sobie jeszcze trochę pyz, bo na, naszła mi ochota na pyzy z mięsem, a mieliśmy mrożone, więc y, ugotowałam sobie kilka i po prostu jeszcze sobie zjadłam, popijając barszczyk. E, no i w zasadzie zjem te dwie bułeczki i, i to będzie tyle e, dzisiaj, więc nie jest tego może dużo. Może ktoś by powiedział, że o, jednak, e, jednak dużo, no zależy, tak? E, ale to jest taki chillowy dzień, ja też e, będę sobie zaraz robić live'a na TikToku, tylko się trochę ogarnę. No i tak naprawdę nie zostało już dużo czasu, bo teraz jest dziewiętnasta, chwila po dziewiętnastej, więc ja właśnie jem ostatni posiłek. No i, no i się zastanawiam, powiem wam, czy robić tego live'a, czy nie, bo nie, trochę nie mam siły, ale z drugiej strony bym zrobiła. No i nie wiem, zastanawiam się, ale nie wiem, czy się po prostu nie położyć, jeszcze nie poleżeć. No nie wiem, mam dylemat. No ale najpierw zjem, napiję się wody. Jeżeli Wam się podobał taki film, to zostawcie łapkę w górę. Dajcie znać, czy w ogóle chcielibyście więcej takich filmów właśnie typu co jem w ciągu dnia. Myślę, że to może być ciekawe, może być gdzieś tam inspirujące. Możecie dawać jakieś, jakieś fajne przepisy, jeżeli Wy coś macie, no to też dajcie znać na jakieś fajne, fajne potrawy. No powiem Wam, że zastanawiam się, co jutro zjem. Jeszcze o tym nie myślałam, ale coś, coś muszę pomyśleć. No i co, kochani? Może się jeszcze do Was później odezwę z przemyśleniami, ale już jestem głodna, więc sobie zjem najpierw. No i co, kochani, mamy wieczór, ja sobie przebrałam na inny się sweterek. No i w zasadzie co? To był taki dzień, gdzie ja miałam, naprawdę miałam wolny. Tak naprawdę szłam na wieczór dopiero, do, idę na wieczór do pracy, w zasadzie zaraz będę się zbierać. No i nie wiem, taki chillowy dzień. Wskoczyło awokado i takie różne fajne rzeczy i raz na czas fajnie jest sobie móc tak pozwolić, wiecie, żeby się trochę rozpieścić, żeby sobie zjeść naprawdę to, co się lubi. Myślę, że to był, że to był też fajny sposób, na przykład mam wrażenie, że na przykład kwestia szparagów jest coś, co często wszyscy teoretycznie o tym wiemy, ale niekoniecznie wszyscy to robimy. Też dajcie znać, czy lubicie szparagi, na przykład Rafał nie lubi.
Więc, więc tutaj szparagi jak kupuję, to tylko dla siebie. Dla mnie lepiej, ale, ale gdzieś tam, gdzieś tam właśnie takie różne rzeczy, które, wiecie, wymagają trochę więcej czasu, no bo to czy, czy śniadanie, czy obiad akurat był szybki, ale no to śniadanie przede wszystkim zajęło trochę czasu, trochę trzeba było się namęczyć, ale z drugiej strony fajnie jest tak raz na czas, wiecie, sobie zrobić właśnie takie śniadanko, gdzie po prostu na spokojnie można sobie zjeść, można sobie przygotować, nie trzeba się spieszyć. Chciałabym, żeby każdy mój dzień tak wyglądał, ale niestety nie. Teraz jak sobie pracuję na noc, to też jest inaczej, no bo przyjeżdżam do domu i zjad-, jem jakby w ciągu dnia, a w nocy w pracy nie jem. Natomiast no jak pracuję na dzień, no to muszę też wszystko po prostu spakować sobie do pudełek, tak? Muszę gdzieś tam o tym pamiętać, żeby to po prostu mieć. Więc tutaj też gdzieś tam o tym myślę w tych kwestiach właśnie. No i fajnie raz na czas móc właśnie sobie po prostu tak, wiecie, na chillerę, na spokojnie właśnie zjeść. Dajcie znać, jakie może wy macie jakieś fajne propozycje na dobre śniadanie albo na jakiś ciekawy obiad. Dajcie znać, czy w ogóle jecie barszcz czerwony częściej niż na święta. No u nas na, na, naszedł taki smak, więc sobie zjedliśmy ten barszcz czerwony. Śmiesznie, no bo zaraz święta będziemy jeść teraz żurek. Natomiast no gdzieś tam chodziło to za nami, więc sobie zjedliśmy. Myślę, że, że to też jest spoko opcja, że jak na taki szybki obiad, który, który jest, no ile? dwadzieścia minut i jest, nie? Bo to jest kwestia ugotowania pierogów. My też kupiliśmy te pierogi, słuchajcie, z Kauflanda. To są zwykłe pierogi z Kauflanda, z tej kauflandowskiej firmy, K-Classic. I one są naprawdę spoko, te pierogi. Jak, jak macie ochotę na pierogi, a nie chce wam się ich robić, no to to jest dobra opcja, żeby sobie po prostu te pierogi zrobić, ugotować. Czy to są wybitne pierogi? Nie, ale są niezłe. Są naprawdę niezłe. Ja też powiem wam, że wzięłam kluski śląskie, bo w ogóle widziałam kluski śląskie, więc e, jestem ciekawa, czy one będą dobre, czy nie. Zrobimy sobie jakiś mały test może, e, jak będę miała. Nie wiem, nie wiem kiedy, może w święta, może w poniedziałek świąteczny na obiad, może zrobimy sobie. Nie wiem, jeszcze zobaczymy. Ale mam takie, kupiłam z czystej ciekawości, bo jestem ciekawa. Kluski śląskie to też nie ma dużo roboty tak naprawdę, bo kluski śląskie dość szybko się robi, kwestia tylko ugotowania wcześniej ziemniaków. Natomiast no właśnie jestem ciekawa, jak to, jak to wyjdzie. No tak jak mówię właśnie, różne, jak macie jakieś fajne, ciekawe pomysły, to dajcie znać, bo ja jestem, jestem ciekawa, chętnie się zainspiruję. Myślę, że, że to też będzie fajne i, i gdzieś tam, wiecie, po prostu będzie przyjemne, tak jak, tak jak widzicie, dla, fajnie też zjeść po prostu coś, co jest przyjemne dla oczu, Szczególnie, że gdzieś tam, no nie zawsze o tym myślimy. Ja myślę, ze swojego doświadczenia wiem, że rzadko o tym myślę, a szkoda, bo ładne jakby jedzenie też je się oczami, ale, ale gdzieś tam na pewno zrobię Wam taki świąteczny foodbook, pokażę Wam, co w święta jedliśmy przez cały weekend od piątku, bo my sobie może już zaczniemy świętować w piątek. Nie wiem, zobaczymy, ale pokażę Wam, co, co na pewno robiłam. Na pewno planuję zrobić sernik nowojorski, bo mój mąż mi bardzo o niego prosił, więc zrobię sernik nowojorski na pewno. Na pewno jakiś żurek, wiecie, takie rzeczy, ale muszę też sobie przy, przygotować i po prostu pomyśleć, co my zjemy tak naprawdę w te święta. Natomiast będzie nas tylko dwójka, może, może trójka, może moja siostra do nas przyjedzie, ale to zobaczymy. Więc, więc gdzieś tam na pewno coś przygotuję. Nie będzie tego dużo, no bo nas jest po prostu mi mało. Ja też akurat w święta pracuję z domu, bo z domu, ale pracuję, więc, więc tego czasu też nie będzie nie wiadomo ile. No i co, kochani, jeżeli Wam się to podobał taki film, to zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach, czy, czy chcecie więcej tego typu filmów. No bo jestem ciekawa, naprawdę mnie to ciekawi, czy, czy warto coś takiego robić dla Was, yy, czy nie, czy może sobie odpuścić, dajcie znać. Yy, na pewno zrobimy sobie haul zakupowy jeszcze przed świętami. Wiem, że Wam się podobało, ostatnio robiliśmy takie większe zakupy, ale yy, nie, nie miałam zupełnie kiedy tego nagrać, ale obiecuję, nagram, bo teraz będziemy robić też takie większe zakupy, bo jest po prostu początek miesiąca, więc na pewno Wam to nagram, na pewno Wam pokażę. Mam kilka innych fajnych rzeczy, które chciałabym sobie z Wami zrobić, więc na pewno coś nowego będzie. I tak jak mówię, oczywiście jeżeli chcecie gdzieś tam więcej jakichś takich fajnych rzeczy, no to zapraszam Was na TikToka, na Instagrama. Jeżeli macie jakąś sprawę, to tak jak mówicie, macie jakieś pytania, to też śmiało piszcie w komentarzach. No i kochani, tak naprawdę co? Widzimy się w następnym filmiku. Pa!